A, i jeszcze jedno. Do wszystkich właścicieli psów, aby w lesie używali mózgu. Chociaż nie tylko w lesie i na co dzień. Właśnie przed chwilą miałem sytuację, gdzie pies normalnie bez smyczy szedł i prawie mnie nie pogryzł, a właściciel się głupkowato śmieje. Gdzie my żyjemy? To ja nie wiem. Naprawdę. Nie wiem, nie wiem. To jest po prostu brak słów, że ludzie myślą, że w lesie to można puszczać psa wolno. Tak, jestem zdruzgotany, zdenerwowany, bo jako biegacz normalnie sobie biegnę, a obok mnie przebiega i prawie mnie nie pogryzł pies. To nie jest za bardzo dobre uczucie. I fajne. A ludzie, jak to ludzie, mają wywalone. A co tam? Mój las, mój pies. Najpierw trzeba wysłać psa na szkolenie, jak się nie umie pies zachować wśród ludzi. Polecam. Albo trzymać po prostu krótko na smyczy. Taki mój właśnie apel i moje przemyślenia, bo zawsze już od kilku lat biegam po lesie, a ludzie z psami bez smyczy. Jak niby nigdy nic, samowolka. To jest totalne nieporozumienie. Tak, mówię to do was, do właścicieli psów. Nie pozdrawiam. Dobrego dnia.